Hej, siemano ludzie, Sebek z tej strony, witam Was serdecznie w kolejnym odcinku z turnieju karcianego, oczywiście z Euro 2020, z kolekcji Kick Off 2021 i dzisiaj mecze z grupy A, Turcja, Włochy, Walia, Szwajcaria. Dobra, ja do tego meczu sobie wezmę tutaj saszetki z tej dużej puszki. Oczywiście wezmę sobie 4 saszetki, tak jak już to zacząłem, więc zaraz sobie wylosujemy. Tutaj saszetek powinno być, o ile się nie mylę, momencik, oczywiście limitki nie biorą udziału. Mamy raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. No to weźmy sobie, niech będą te 4, a te dwie na jakiś inny meczyk dołożymy sobie dwie i będzie. Dobra, zobaczmy sobie tylko jeszcze limitki. Ktoś się pytał, co będzie, jeżeli wpadnie karta Invincible. Jeżeli taka karta wpadnie, no to oczywiście gola nie będzie, żeby było sprawiedliwie. To mamy pierwszą limitkę zawodnika z Rosji. Mamy zawodnika ze Szkocji. Kevin De Bruyne, Belgia. I tu jeszcze mamy kolejnego zawodnika. No fajnie, bo tych limitek wszystkich nie mam. I tu jeszcze coinsy 150, więc to sobie wykorzystam. Dobra, to odkładamy. No i oczywiście, jeżeli wpadnie karta specjalna, liczymy jako 2 punkty, zwykłe jako 1 i tak wszystkie karty się liczą, nawet jeżeli wpadnie logo. No dobra, zaczynamy, no i zobaczymy, jaki wynik wpadnie tutaj w tych dwóch meczach. Więc dobra, mamy tutaj pierwszą kartę, mamy tutaj Szweda, więc no tutaj Szwecji nie ma. Mamy Turcję, jest Turcja, więc Turcja wygrywa jak na razie z Włochami 1-0. Tutaj mamy Holendra, Szwajcaria, jest i Szwajcaria, więc Szwajcaria wygrywa jak na razie z Walią również 1-0. Tutaj mamy Finlandię, Szwecja i karty specjalne. Co my tu mamy? Tu jeszcze jest kodzik. Jest Walia, jest Walia i jest to karta specjalna świecąca jako 2. Tak jak już powiedziałem wcześniej, wszystkie karty się liczą. I tutaj mamy jeszcze Mertensa z Belgii. Dobra, więc tutaj mamy 2-1, tu jest 1-0. Lecimy z kolejną saszetką. I co my tutaj mamy? Na początek mamy zawodnika ze Szkocji. No coś mi tutaj fokusik. O, mamy Szkocję. Dalej Hiszpania, Portugalia, Polska. Jest Polska, Wojciech Szczęsny. Dalej mamy Anglię. No niedługo mecz Polska-Anglia. No prawdopodobnie zabraknie Roberta Lewandowskiego. Jest Walia, jest Walia, więc mamy już 3-1.
3-1. Kodzik dla mnie. Karta specjalna Fans Favorite Toni Kroos, Niemcy, a druga mamy tutaj zawodników Maestro and Prodigy, Orban i Shai. Dobra. Można powiedzieć, że lecimy drugą połowę. Jak na razie tutaj Turcja wygrywa z Włochami 1-0, a Walia ze Szkocją 3-1. Dobra, lecimy z kolejną saszetką. Mamy Walię. Znowu Walia. To już jest 4-1 ze Szwajcarią. Damy go sobie oczywiście tutaj. Mamy tutaj Francuza, Belgia, Macedonia, Czechy, Rosja, no i karty specjalne. Pierwszą kartą specjalną mamy tutaj zawodnika z Hiszpanii, Navas. I na karcie Fans Favorite, wow, a no i tutaj bardzo ładna karta z Portugalii, Platinum, Silva, Bernardo Silva. <clears throat> No i lecimy z ostatnią saszetką. Czy Włosi coś tutaj strzelą? Zaraz zobaczymy. I lecimy. No tutaj nikt nie strzela gola. Holender. <laughs> Tutaj mamy Schmeichela. Wygląda, jakby miał podbite oko. Czy on tu ma podbite oko? No tak wygląda trochę. Dobrze, lećmy dalej. Mamy Szwecję, ale tutaj Szwedów dużo wpada. Brandt, Niemcy, Belgia, jest Szwajcaria, no ale Szwajcaria i tak przegrywa 4-2, ale strzelają gola. Kodzik i karty specjalne. Mamy tutaj z Ukrainy fans favorite Jarmolenko i ostatnia karta ze Szwecji, goalstopper Olsen, więc kończymy grupę, pierwsze spotkania z grupy A. Turcja wygrywa z Włochami 1-0, Walia, Szwajcaria aż 4-2. Dobra, słuchajcie, to było na tyle w tym odcinku. Ja Was pozdrawiam serdecznie, życzę miłego dnia i widzimy się już w kolejnych odcinkach. Do zobaczenia, trzymajcie się, cześć!